Cześć, jestem Promil, to jest Hytale, czyli lepszy Minecraft. Sprawdźmy. Póki co jest to wczesny dostęp, ja sobie tu stworzyłem skina, zakupiłem to wczoraj, wy to pewnie widzicie wtedy, kiedy macie widzicie to? Dobra, niestety nie ma to polskiego, więc dupa. Ale tak, mamy Creative, mamy eksplorację i Adventure. Póki co możemy Creative i eksplorację, więc weźmy i nazwijmy to jakoś. Promilandia, niech będzie, Create World. Let's go. Także chyba z tego co wiem, to jest gra twórców Hypixela. Nie jestem pewien, ale zakupiłem to. Bardzo mnie to ciekawiło, bardzo chciałem to sprawdzić i jesteśmy tu w Hytale'u, więc jeśli chcecie odcinki, zostawcie łapkę w górę, suba, a będą one na kanale. Okej. Możemy łapką niszczyć, ale to raczej nam nie wypadnie, więc to bez sens. O, a mamy tu na przykład F5? Nie. Dobra. Możemy sobie sitnąć. O, <laughs> zajebiste, dobra. O co tu chodzi, panie? Okej, zdobyłem jakieś... Sól zdobyłem, dobra. F to interact. Uuu. O, uuu. No. Pięknie, tylko nie wiem, czemu wam to lekko przycina. Miejmy nadzieję, że to się naprawi. Okej. Zbieramy sobie kamyczki. Mamy tu jakieś inwentory, mamy tu inwentory, jesteśmy i my. Okej, pocket crafting. Okej, żeby zrobić. A co potrzebujemy? Aha, plant fiber i sticky. Dobra, jakaś mapa. Okej. Fajnie to wygląda. Uuu, hu. Forgotten Temple Gateway. Spoko. Creative Tools, no tak, no to nie mamy tego. Dobra, okej. To zobaczmy sobie te sticky i te plant fibera. Drifting Plains. Dobra. Liski. Jest i lisek, patrz. Siemka. Ła, ty groźny ty jesteś. Au. O kuźwa. No ile on ma HP? Aha. Okej. Okej. Ciekawie wam powiem.
Musimy się nauczyć w to grać, tak? Od razu wszystkiego nie będziemy wiedzieli. Co tu lata? Ptaszki normalnie. No nie, zostaw mnie. No dobra. Okej. Możemy to sobie... Nie bardzo. To jak ja mam zdobyć patyki? Oto jest pytanie, co to jest? Esencja życia. What? O nie. Lisek, zostaw mnie. A ja mam przecież patyki, ty, ja ślepy jestem. Ja dostaję patyki niszcząc te, w sensie zbierając te, no tak, berriesy. Mamy karotę. Super. Dobrze coś. O właśnie. Mamy zboże. Królik, jaki duży królik. Okej. To mogę coś z tym działać? Nie, dobra. Czy nas już stać na... Stać na to, to stwórzmy sobie miecz. Mamy miecz. Możemy sobie stworzyć ognisko. Mamy ognisko. Okej, mamy pierwsze rzeczy, moi drodzy widzowie. Więc to nie jest tak, że nic tu nie mamy. Mamy jakieś mushroomy. O. Super. Mamy 4 patyki, mamy więcej tu grzybków jakichś. Na razie to wiecie, typowy survival. Zbieramy wszystko, co leży, a potem się będziemy zastanawiać, co będzie przydatne, a co nie. Dobra, ale przydałoby się znaleźć więcej tego, o właśnie, posionym. Potrzebujemy tego zdobyć dużo. Okej. Da się tu jakoś oddalić kamerę? Chyba nie. Bo mamy tu jakieś te... O, można się... Stary Minecraft! A tam coś jest. Dobra, chwila. Siekierka. Kilofik. Dobra, to sobie tu odłóżmy. Chodźmy tam zobaczyć. Zobaczmy, co tam jest, jak tu się pływa. Okej, kontrolem po prostu. Dobra, i tak samo kucać można. Tam jest ktoś. Ktoś tu jest. Szkielet. O, fuck.
Zabiliśmy pierwszego potwora! Jest! Dobra. Ty, fajnie. O, co to jest? Blood Rose. Rose. Fajne. Linen Scraps i Bone Fragment. Dobra, mamy chesta. Żelazo, Aspen Log. O, do posiania T, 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 T. Medium hide. I mamy jakieś daggersy. Super. Ty, dobra. Okej, a co więcej zadaje? Chyba nie piszę. Dobra. To jest szafa chyba, tylko element taki wystroju. Okej, dobra. Wybaczcie, jeśli wam laguje, ja liczę, że już wam nie laguje, ale no mi nie laguje, nie wiem czemu wam laguje. Dobra. Seeding Woods. Okej, to zaraz. Pierw sobie tu wykopmy trochę tego kamienia, bo myślę, że kamień będzie nam przydatny bardzo. I tu jest chyba system dnia i nocy, tak mi się wydaje, więc miło by było wrócić do naszego spawna i gdzieś tam sobie po prostu zrobić domek, tak? Spróbujmy ściąć drzewo. Czy to jest tak jak w Minecraft? Nie. To jest tak jak w Minecraft na modach. <laughs> Więc fajnie. Wow! Dobra, ty, zarąbiście. Jeszcze tu wiewióra lata w ogóle. Patrz to. Wybacz mi, wiewióreczko, ale... O nie. Rip dla wiewiórki. Ja nie chciałem. Ja myślałem, że ty mi je to podałeś. Teraz mi przykro. Cóż, dziki. Dziki z pewnością dadzą nam jedzenie, ale... Zaraz. O. O. A, esencja życia pewnie nam przywraca życie. Chyba nie. Chyba nie mogę tego zjeść czy coś. Dobra, weźmy tu wszystko, co może nam się przydać i wracamy do domu, tak? Pod V! Patrzcie to! Ui. Orzesz, kuźwa, niedźwiedź. Yo, ale fajnie. A mogę z przodu! Patrzcie to! Ale zajebiście.
<laughs> Fajnie. <clears throat> Mega fajne. Ej, ta gra jest super. O nie, dziki mnie zauważyły. Stawcie mnie, proszę. Ej, super jest ta gra, w sensie mega fajnie się zapowiada. Myślę, że z pewnością będę ją nagrywał. Nie wiem jak często, <clears throat> nie wiem czy z kimś, co tam jest, ale będę. Chwila, gdzieś my poszliśmy. Tam musimy się dostać. Spawn. Select location. Tu jest jeszcze coś. Aha, dev, okej. To tutaj Forgotten Temple jeszcze tam nie idziemy. To może w kolejnym odcinku, jak seria wam się spodoba. A teraz wróćmy na spawna i sobie ogarniemy jakiś domek początkowy czy coś takiego. To są krowy. Piesek. O, świnki. Dobra, ty, ale jeść ja też będę musiał chyba. Albo i nie, nie wiem. Już dostałem. Raw pork. No, czy jednak będę musiał jeść. Okej. Wróćmy tu. Tu mamy spawna. I coś tu sobie ogarniemy. Workbench. Craftuj. Okej. Wooden chest. Craftuj. 2. Builder workbench i pochodnie mi też trochę skraftuj. Okej. Czy tu jestem bezpieczny? Nie mam pojęcia. Ale póki co myślę, że dobrym pomysłem byłoby tu się rozłożyć. Minecraft. Mój Boże. Dobra, podkładajmy tu wszystko, co ma jakąś wartość. Okej. Chyba pada deszcz? Albo mi się zdawało? Nie, zdawało mi się. Dziwne, bo takie dźwięki były. Tu bym sobie postawił ognisko. Tego workbencha na razie tu. Tego damy tu. Mamy normalnie, patrzcie. Pochodnia. Zajebiste. Okej, co my tu możemy? Łuk. O, Battle Axe to... Kurde. Ja lubię łuki, wy o tym wiecie. Okej, co tu mamy jeszcze? Lepsze te narzędzia. Repair kit. Okej. Możemy sobie zrobić piec. Róbmy piec. Chef stove. Furniture workbench, builder workbench to mamy. Alchemist workbench. Alchemist workbench. Salvage workbench. Kurna, ile tu tych workbenchów? Farmer, tanning, blacksmith, armors. Uuu, armors to by się przydało. I co tu jeszcze mamy? Tinkering. Okej, pułapki różne tego typu. I nawet mamy to. Ej, zajebiste. Dobra, a tu co mamy?
A może dlatego, że nie mam logów. Ani nic. Dodajmy to na razie tu. Weź mi to. Weź mi to. Potrzebuję węgla, ja nie mam węgla. Coś w ogóle mogę. O, dobra, to pójdźmy jednak teraz chyba do tej świątyni. I zobaczymy, co to. To jest zwykły szkielet? Nie wiem. Ale zarąbiście ta gra jest stworzona. Podoba mi się to bardzo. Fajny, fajny klimat ma. Tu są jaskinie? No way, mogę to do drugiej łapki? Pewnie tak. Ale fajowo. Kurde, ty. Nasza pierwsza jaskinia. O. Tak, ty stalagnity i stalagnaty. Nie pamiętam nigdy, które to które. Okej, nic mi po tym. Też chyba są tylko tak pozostałości po nich. A jakaś ruda? O. To jest żelazo. Koper. Dobra, może chociaż tu będzie koper przydatny i użyteczny. Też teraz już jest w tym nowym Minecrafcie, bo można zbrojki robić i w ogóle. Ale teraz jesteśmy w nowym, nowym Minecrafcie, więc no. Czy to, kurde, pogromi Minecrafta? Kto wie. Już to wie. Okej, fajnie, fajnie, że tam się ambient zmieniał, jak tam wchodzimy. Ale no to tyle. Wiadomo, że tam mogłem jeszcze w inne te mańki pójść, ale nie poszedłem. To jest okej. Dobra. Deszczyk zaczął padać. Ciekawie. Fajnie. Fajnie ta gra jest stworzona, kurde. Dobrze. No to są wilki! Oni nawet mają dźwięki jak z Minecrafta podobne. Mega. No kuźwa, gonią mnie! Dobra, odpuściły. Uff. Całe szczęście. O nie, szkielet. Padł? A? Piste. Wezmę sobie. Dzień dobry.
Będzie do wystroju w domu. Wnętrza. Wow. Świetne to jest. No way. To jest boss? Nie mów, że to boss. Tak, to boss. No ile ty masz tego HP? Jest! Pokonałem go! Emeraldy dostaliśmy. Ha, leżeć, kurde. Gród jakiś. Dobra. Okej. Meat heaver, cooked, okej. Iron, copper. Dobra, i to. Mogę sobie wziąć. Dobra, wiadra. No, w sumie jeszcze jedno wiadro by się przydało. Na logikę. Tu mamy jakiś portal, zaraz do niego wejdziemy, ale pierw chcę jeszcze tu wszystko to zwiedzić. Co my tu mamy? Co to jest? Okej, to chyba nic ważnego było. Jakieś świecące te i mały chest. Okej. A to jest... O! Mega fajnie. Dobra, wejdźmy do... Nie wiem, co to był za dźwięk, ale dobra. Do portalu... Forgotten Temple. Of the Echo. Wow! Wow! Ty, co jest? Gdzie jestem w ogóle? Siemano. Cześć. Jednak mnie to regeneruje, ale to trzeba trzymać długo. Jelonki! Wow. Ale fajnie, pięknie tu. Siema, trade. Okej, construction sign. Fajnie. Cześć. Nie chcę z wami teraz tradeować. Kurna, jak to pięknie wygląda. Czym ty jesteś? Interact. Co ja mam teraz?
Collect memories. Okej. Mam zdobywać jakieś wspomnienia. Aha, i to jest ten. To jest jeszcze nie... To są wspomnienia. Czyli to jest po prostu, kurde, ten indeks. Ten, zoopedia, można powiedzieć. Króliczki, ale słodziutkie. Mogę ci to dać? Chyba nie mogę. Ale zajebiście. No dobra, trochę tu nie ogarniam, ale myślę, że ogarniam więcej niż w niektórych grach, więc jest dobrze. Dobra, wróćmy sobie. I chodźmy do naszego domu tymczasowego, można by rzec. I... A nie, no tu jeszcze coś, przecież są te ruiny. Żaba! To jest. Czy tu się da wejść w ogóle? Jak nie, to my zrobimy wejście. Mamy kill. Czy tam w ogóle coś jest w środku? Nie, chyba nie ma nic. A, pusta wieża se stoi. Tu chyba coś jest. Tam zobaczymy, chyba tam też coś było. Bijmy sobie lisa. Co to są za bloki? W ogóle. Okej. I nic, i tyle, tak o. Dziwne. O! Widzicie? Szal. Dzięki. Chyba nic tu nie ma. Poza tym tylko. Mhm. Jeszcze tu zobaczmy i wracamy do naszego domu. Już myślałem, że tam coś było. Dobra. Że nie ma nic. Wracajmy, zbierając materiały. Mamy deszcz. Więc fajnie. O nie, tylko nie wilki. One są bliżej domu. Nie podoba mi się to.
I świetny to jest. Okej. Okay. Rabbit. Że tam mi się rabbit nie odblokował. Mamy też świnkę. Piglet. Tak się małe świnki w Minecrafcie oryginalnie nie nazywają? Ciekawe. Dobra, go. Dzień dobry. To zamykałem? Nie zamykałem. To teraz się zamknięte, to dobrze. Podkładajmy tu niepotrzebne nam rzeczy na ten moment. Dobra, no to już mamy zapasową siekierę w razie W na potem. Dobra, to chwila. Okej, a to... Jak to jest duże? <laughs> Okej, dobra. Dobra, tak myślałem. No to lepiej tu. Chyba sobie coś zrobię. Ja to... To upgrade'ować tieru drugiego. Dobra, ale ja to bym chciał chyba... Farmer, ale nie mam tyle plant fibera. Stwórzmy sobie to jedno. Póki co. Zostawmy to. Tu. A sorry. Okej, mamy chesty. Mamy łóżka różnego typu. Jakieś rzeczy dekoracyjne. Bloki różne, tego typu rzeczy, dekoracje. Okej, fajnie. Jeszcze armor tego by się przydało skraftować. No dobra. Myślę, że póki co to będzie, widzowie, na tyle z naszej przygody w Hytale'u. Także jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz suba, a będziemy się widzieć w kolejnym już niedługo. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!